Zapraszamy do Smyka.
Abonament komórkowy pięć G w Vectrze na rok za zero złotych.
Świetnie, dziś.
Przenieś numer do Vectry.
I co powiesz? Znalazłem dobrą lekturę? Pan Krzyś będzie zadowolony.
<laughs> Śmieszne. I pytam, czy pokrzywa go nie poparzy.
Mówi się, że po...
I tak dla jasności, bardzo, bardzo, bardzo chcę, żebyś powiedziała tak. Nieważne, co naprawdę myślisz.
Nie panikuj, kochanie. Musi być jakieś wyjaśnienie. Dzieci, które z was widziało go ostatnio?
A few days. Twilight, are you there?
Minionki. Wejście grób.
No, no, ha, ha.
W kinach.